Czy myślicie, że reaktywacja największego zespołu w historii muzyki w oryginalnym składzie jest możliwa? Przypomnę, że dwóch z nich już nie żyje. Mowa oczywiście o Beatlesach. Ja uważam, że tak. Ale jak? Wskrzeszenie? W jakimś sensie tak. Dajcie mi pięć minut, a udowodnię wam, że to jest możliwe. W jakimś sensie. Ja jestem Adam Szewczyk, potocznie zwany Szewcem, i zapraszam na kolejny odcinek mojego muzycznego laboratorium. Zostańcie ze mną.
Czas na mlas ode mnie dla was. Trzy, dwa, raz, gaz.
Za początek istnienia grupy uważa się spotkanie szesnastoletniego Johna Lennona z piętnastoletnim Paulem McCartneyem. To iście kościelny wątek w tej historii. Mianowicie do tego spotkania doszło szóstego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku na festynie parafialnym w Woolton w Liverpoolu w jednej z przykościelnych salek. Lennon grał wówczas koncert ze swoim zespołem The Quarrymen. Przedstawił ich sobie wspólny znajomy. Potem dołączyli do nich George Harrison i Ringo Starr. I tak się zaczęła historia zespołu wszechczasów. Wystarczyło sześć lat, by The Beatles, wydając album Please Please Me, zapoczątkowało globalną pandemię Beatlemanii. W sumie wydali dwanaście autorskich albumów studyjnych, na których zmieściło się ponad trzysta piosenek, w tym siedemdziesiąt dwa covery.
Close your eyes. It's been a hard Eleanor Rigby. Lucy, Penny Lane, there is Here comes the
W wyniku wielu niefajnych rzeczy zespół rozpadł się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Wystarczyło im zaledwie siedem lat, by zmienić muzykę na zawsze. Najwięcej sprzedanych płyt w historii, prawie trzysta milionów. Najwięcej numerów jeden na amerykańskiej liście przebojów Billboard Hot sto. Najczęściej coverowana piosenka w historii to Yesterday. Ponad dwa tysiące dwieście artystów włączyło tą piosenkę do swojego repertuaru.
Yesterday.
Najwięcej albumów numer jeden na brytyjskiej liście U K Albums. Zespół zdobył piętnaście pierwszych miejsc na tej liście. Najwięcej sprzedanych singli w Wielkiej Brytanii, ponad dwadzieścia jeden milionów. Rekordowa przerwa między utworami numer jeden. Singiel Now and Then Z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zapewnił The Beatles miejsce na szczycie listy przebojów po pięćdziesięciu czterech latach niefunkcjonowania, ustanawiając nowy rekord najdłuższej przerwy między dwoma utworami na pierwszym miejscu w historii brytyjskich list. Rekord oglądalności. Występ The Beatles w programie The Ed Sullivan Show w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku zgromadził miliony telewidzów w Ameryce, stając się historycznym wydarzeniem telewizyjnym. Dwóch członków tej legendarnej grupy przepłynęło już na tamten brzeg. John Lennon został zastrzelony ósmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku przez Marka Davida Chapmana w bramie apartamentowca Dakota, w którym mieszkał na Manhattanie. George Harrison zmarł na raka dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące pierwszego roku. W jakimś sensie jest to możliwe. Niedawno w sieci trafiłem na taką informację, na plotkę być może, że zespół planuje reaktywację. I właśnie to dało mi impuls do nagrania tego materiału. Sam wpadłem na pomysł, jak chłopcy mogliby to zrobić. Wciąż żyją synowie Johna i George'a, Julian i Dhani. Julian Lennon jest muzykiem, piosenkarzem, songwriterem, prowadzącym bardzo aktywną działalność artystyczną. Kogoś wam przypomina? No to teraz posłuchajcie sobie, jak gra i śpiewa.
Trapped like a scratch on this groove.
Skóra zdjęta z ojca, nieprawdaż? Jedziemy dalej. Dhani Harrison, brytyjski muzyk, wokalista, gitarzysta, songwriter. On też wam kogoś przypomina? No to teraz posłuchajcie sobie, jak gra i śpiewa.
Should someone be looking me?
Skóra zdjęta z ojca, nieprawdaż? No i mój pomysł jest taki. Paul McCartney i Ringo Starr, wciąż żyjący, oryginalni Beatlesi, zapraszają do współpracy synów Johna i George'a, czyli Juliana i Daniego. Płynie w nich ta sama krew, tak samo wyglądają, tak samo grają i śpiewają. Czegoż trzeba więcej? Panowie, róbcie to, póki jeszcze jest czas. Fanom dacie ucztę, jakiej świat nie widział, a sami zarobicie trochę grosza, no i mam nadzieję, będziecie się nieźle bawić. Jak myślicie, czy taki powrót jest możliwy? Czy to miałoby sens? Dajcie znać w komentarzach. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę. To byłem ja, Adam Szewczyk, potocznie zwany Szewcem. Cześć.